Hej, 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 tu ninja Hakona, coś mi wyskoczyło. Robię sobie na miniaturę screena. Dobra.
To co, ugrzać ci spaghetti?
Nie babcia, na razie nie, bo nagrywam.
To jeszcze nie
Ja teraz babcia nagrywam. Później chcę spaghetti. No. Tylko wyłącz to radio, babcia. <laughs> Robię cięcie chwilowe. No dobra, dobra, już ogarnąłem. Już robimy start. Najbardziej zwariowane wydarzenia będziemy teraz wchodzić. No to na serio będzie zwariowane. To jest bardzo zwariowane. Ja spróbuję to wygrać, ale mówię wam, to jest trudne. Ten za tutaj Power Cube'a chociaż jednego to jest totalnym winem, nie? Ja pójdę za tą B. No i uwierzcie mi, to jest mega wnerwiające. No nie, Edgar! Nie wygram tego. Ej, ja tego nie wygram, nie? No nie, to jest nie do wygrania, nie?
No ja mówię, to jest nie do wygrania, no. No ja już mam wygranych. No.
Nap time for the win.
Sandy wziąć. Edgar, widzę, że tam gościu nieźle Edgarem tutaj porobił. No to lecimy.
YOLO, woo!
No, tyle z Edgara. Będziemy robili cały czas zagraj ponownie. Przez całe 10 minut zagraj ponownie OS. Dobra, widzimy się, jak ja to zwinuję. No, jedna runda już wygrana. Robimy kolejny zagraj ponownie. Dobra, to już będę nagrywał, bo co tutaj się dzieje, to... No to się w głowie nie mieści, nie? Tutaj są śmieszne rzeczy. No! Żetony z bitwy wyczerpane? No dobra. A to tylko raz, nie? Zagramy, żeby zdobyć to osiągnięcie. Ale tak bardzo dużo my dostaniemy tego. O nie, o nie! My. Dobra. Wow. Wow. A, taka kupa. Ale ja bym chciał Colette. Ile ja mam w ogóle wygranych? 286 już mam wygranych. No. No niestety. No niestety, no. To by było w sumie na tyle. Taki nudny odcinek, no. I pa pa.